E, witajcie, witajcie. Artur Lubiase wszystko i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z serii Dirta trzy Multiplayer lub z bratem.
Amerykańczykiem?
My to mamy różnie mm, odcinki ponazywane. To też zależy.
Dobra.
Ja jestem na górze, Kamil na dole, tak jak zawsze. I czekajcie, ja sobie opcję zrobię, tylko dźwięk. Mamo, nie chodź tu jak słoń. Music sto, speech, efekty to są niepotrzebne, engine. Dam na tyle. Speech.
Czy to jest?
No. U ciebie masz też? Czy u ciebie jest tak samo? Zobacz.
U mnie są wibracje.
U Kamila są wibracje, tak? Czekajcie. Eee, opcje vibration zero. Czekaj, do tyłu B kliknij, Rose. My sobie zaraz ten right anulujemy. Vibrations. Ja mam zero. Dobra. Dobra, Kamil sobie jedzie. A ja czekam. Jestem na górze, Kamil, mój brat, jest na dole. Tak. E, tutaj gdzieś po boku e, będziecie mieli linka do poprzedniego odcinka. Nie wiem, czy to będzie u mojego brata na kanale, ale jeżeli nie zapomnę, to u mojego brata też będzie. Ale u mnie na kanale na pewno będzie, bo ja zawsze o to zadbam.
Za pół godziny mam kompa.
Tylko... Co?
Za pół godziny mam kompa.
Na pewno? Jest komp dzisiaj?
Ach, nie wiem.
No.
Chyba nie.
Nie, nie wiem. My to sobie przyślemy, jak będziemy mieli kompa. Czekajcie. Kamerkę poprawię. Wow, wow, wow. E, co dzisiaj? Dzisiaj e, ja jestem świeżo po obiedzie. Chłopski garnek. Warto sobie zobaczyć. E, warto sobie zobaczyć mm, na Google. E, no, jestem pełny. Więc troszeczkę mi jest ciepło, bo tak jak piszą tam naukowcy, zawsze po jedzeniu, czy tam spożyciu posiłku, czy tam gorącej herbaty jest zawsze ciepło. Więc e, to tak. Mój brat dzisiaj ma właśnie po południu spotkanie prywatne, e, a ja też mam właśnie mm, coś z prywatnością związane, e, ale tak, żeby nie wam nie wyjawniać tego, bo po co wam to, nie? Wiedzieć.
No.
Na przykład.
Nie musicie wszystkiego wiedzieć.
Tak, nie musicie wszystkiego wiedzieć. Bo będziecie wiedźmy. No dobra. E, tak. Ja mam spotkanie prywatne. E, nie, ja nie mam spotkania prywatnego. Ja mam e, to, co lubię robić. To, co lubię robić, to, co się powinno robić w lato. E, oprócz seksu pod prysznicem, mi to nie o to chodzi. Mm, powiem wam tyle zdradzę. W miejscu publicznym. Tak. Miejsce publiczne jest wszędzie. <laughs> Widzicie, to jest zagadka. To tyle wam zdradzę. Mój brat y, jest w chałupie i też ma spotkanie prywatne. To raczej u mojego brata wyjawniłem więcej. Z kimś tam ma, ale nie powiem z kim.
Eee, dobra, więc tak, nasze popołudnia się tak szykują, a dzisiaj jest dnia trzeciego sierpnia. Mój brat, mój, e, przepraszam, kolega jutro ma urodziny. Eee,
Ej, masz tam troszkę, bo my jedziemy gdzieś, a ty musisz do kolegi na urodziny, nie?
tak, tak. To jest troszeczkę takie kijowe, e, bo ja muszę jechać do mojego kolegi, chociaż nie wiem, ja się modlę, żeby był upał. Eee, jutro mam urodziny, właśnie zaproszony jestem godzina piętnasta, czyli mój, mój kolega ma urodziny, więc jestem zaproszony na, na urodziny e, o godzinie piętnastej do mojego kolegi.
Nie masz urodzin, co?
E, I co?
Ciepło, strasznie.
No właśnie, i modlę się, żeby było, mam nadzieję, mam nadzieję, e, że będzie ciepło, upalnie, ponieważ tam mamy poblisko jego chałupy, chałupy jest rzeka. No i bym chciałem wykąpać, a jak będzie... Wow, mój brat jest szybszy ode mnie.
Jesteś.
Rozpieprzyłem, o to chodziło. O to chodziłem, bo ja to lubię.
Ej.
Ja jestem na pewno na końcu.
Mi się teraz...
A widzicie, pierwszy.
Co? Ja byłem pierwszy.
Ja nie rozumiem tego. Ale dobra, czytamy. Pierwszy Brytyjczyk Artur Kolek, na drugim Francuz Sebastian Ogier. O, pierwszy raz go widzę. Na trzecim Polak Player dwa, czyli mój brat. Eee, na czwartym Australijczyk albo Nowozelandczyk Graham Halliday. Szkoda, że nie Holiday.
Johnson.
Na piątym Pierre Laurent, Francuz, oczywiście szósty nie wiem. Rumen Marni, Marti, Martnite, siódmy Australijczyk, Australijczyk chyba Jason Porter i na ósmym Włoch Stefano Ravaglia.
Zawsze było.
No i tak to by wyglądało, jeżeli chodzi o wyścig.
Coś powiedzieć? Mi się teraz ręce kłócą, kurczę, strasznie gorąco.
Też, też, ale miej to, miejmy to w dupie i nie ocieraj się. Właśnie też jestem troszeczkę opalony, ale chcę jeszcze bardziej się naopalić.
trzydzieści... trzydzieści cztery stopnie jest. Albo mniej.
Mhm. Dobra, nie, nie wstawaj, bo będziesz chodził jak słoń.
Red Bull. Auto. Red Bull.
Norwegia. Kamil, więcej mów, bo szkoda, bo ty jak ja tak patrzę na materiały, to tylko raz coś tam powiem.
O. No.
Odważnie, nikt cię nie słucha, walspety.
Ale ty mnie coś, ty cały czas y, ten gadasz.
Nawijam się.
No.
No, kliknij race, a.
No.
To trzeba mnie upomnieć.
Ej, patrz, co masz na dachu.
To trzeba mnie, Kamil, upomnieć i mi powiedzieć wtedy.
No, pa, patrz, co masz na dachu narysowane.
Fiuta.
Nie, patrz.
No no way. No chciał, chciałem, kurwa, żeby było flaga United Kingdom. Dobra, teraz ja będę na, na trzecim miejscu, a mój brat na pierwszym.
Mm-hmm.
Znając życie. Na pewno tak będzie.
Siódemka mam na górze.
Błędy i błędy i bugi.
No. Pamiętacie, jak my kiedyś pierwszy raz nagrywali Driver, Błędy i Bugi?
Błędy i bugi, o kurwa.
No.
U mnie na kanale, ja pierdolę.
No. To były czasy, nie?
Błędy i bugi. To nie były błędy i bugi, kurwa, tylko że to były poradniki takie chujowe.
No. No właśnie, chujowo.
Teraz tak pomyśleć, jak ja miałem to prezentować, to mi trochę wstyd.
No.
Jak przełączyć muzykę? Albo co się stanie, jak y, pójdziesz na drugą stronę, że cię odwróci, no to trochę chujowe.
No. Kiedyś było lepiej YouTube'a.
Tak, YouTube kiedyś był wygląd w ogóle lepszy. Teraz spierdolili. No ale ludzie się przyzwyczają i tyle.
Ej.
Aha, wszyscy, że mamonę zbierają.
No, Maras.
Maras.
Maras robił szmal. Na łapki.
A.
YouTuber.
Dobra, ale to może tak głośniej.
Mm.
No tak, bo to jest głośno teraz, wszyscy na szmal lecą.
Mm.
Co, co mnie najbardziej denerwuje, to ci, co mają najwięcej widzów, właśnie mówią, tak, zarabiamy na hajs z YouTube'a.
No właśnie?
I jeszcze mówią, ja wiem, że oni nie zarabiają, że oni tak, tylko, że mają jeszcze taki patent powiedzieć, zarabiamy na hajs z YouTube'a. Pojedziemy sobie na piwko za hajs z YouTube'a.
Tak.
O kurwa.
Ej, my w ogóle nie zarabiamy. My nie mamy.
Ja mam włączoną, mój brat e, nie ma włączoną monetyzację, ja też, o jeb, jaki skok.
Ale nie mamy.
Ale my nie mamy podpisanej umowy.
My tak nie robimy. My jak nam nudy, to to nagrywamy.
Tak. Tak.
A nie na szmal wszyscy.
Tak, to jest moje hobby.
Bez...
Ja mam... Yy, przepraszam, Kamil. Ja...
Bez kasy.
Co?
Bez kasy szmal.
Kurwa, utknąłem.
Hobby bez kasy.
No, she doesn't! Ja pierdolę.
Patrz, jakie salto kupujesz.
Utknąłem jak gówno w dupie. Tytuł odcinka. Kurwa, nie! Dobra, napierdalamy. Może do tyłu?
<laughs> Jakieś w morzu utknąłem.
No kurwa, co za świeca. Dobra, napierdalamy.
O kurwa, co jest?
Więc my nie mamy włączonej monetyzacji. Eee...
Drzewo. O kurde, co ja mam?
Ej, Kamil, daj mi powiedzieć.
Bezrzecznie, dobra.
A w grudniu ma być znowu nowy wygląd. Co roku mamy nowy wygląd. Zobaczymy, nie będę normalnie, nie umiem teraz. No może wtedy jak będę wprowadzać ten nowy wygląd, normalnie nie będę umiał spać.
O, ja jestem koło siebie.
Kamil, wypchnij mnie!
<laughs> Dobra.
Do tyłu jedź. Kamil mnie up...
Jeba.
Kamil mnie upycha. O, o, o! Great, great, zajebisty. Dobra, jedź, teraz jedź już. Będą ci wyjechać, dobra.
Proszę. Jedź. Nie pierdol.
Czekaj, ci jeszcze dom wyjść. Dobra. My mamy włączone, ale my nie mamy umowy, jeżeli chodzi o monetyzację. Ja mam mogę w analityce nam pokazać dochody główne. Zero dolarów. Mogę wam pokazać. Ale ja mam takie pytanie, jak to się seryjnie tak, żeby podpisać umowę, jak to się zarabia?
Co ty robisz? Jest!
Bo kiedyś w przyszłości będę chciał otrzymywać za to pieniądze, bo, bo no...
Bez sensu tak robić na nic.
No właśnie, to troszeczkę, ale nie, że my ich chcemy, o, z YouTube'a, będziemy popierdalać w nich, zarabiają na nas. Nie, bo ja chciałbym mieć pieniądze tylko, żeby kupować myszki jakieś, takie klawiatury, że w razie właśnie takie recenzje technologiczne na przykład.
Laptop, takie do komputera, no.
Albo gry dla was, żeby nie oszukiwać, żeby nie ściągać, tylko kupować, tak?
Żeby
O to chodzi właśnie. Za hajs.
kupić sobie jakąś koszulkę albo coś, nie?
Nie, cały czas przyjemność.
Czekajcie, gdzie to było?
Nie wiem. Ja, ja się nazywam to... O kurde, co ja zrobiłem, widziałeś?
No, czekajcie, ja rozpie... Czekajcie, gdzie jest meta? Ja chcę rozpierdolić znowu pudło z prądem.
<laughs> Mam coś śmiesznego, ja mam.
Kamil ma mleko w tubce. Czekajcie, my wam pokażemy.
Nie reklamuj yy, mleka.
Nie będą widać. Mleko w tubce, my to nazywamy sperma w tubce. To tak fajnie wygląda, jak pyrska.
<laughs>
Dobra, czy ciekawe, czy rozpierdolę. No chciałem rozpierdolić, no. Wykryto sygnał trzy D. Nie, nie będę. O kurwa, ósme miejsce Brytyjczyk. Dobra.
Ale siódmy.
Pierwsze miejsce e, Francuz Pierre Laurent. Na drugim e, Nowozelandczyk chyba Graham Halliday. Na trzecim e, Francuz Sebastian Orger. Na czwartym nie wiem. Na piątym e, Australijczyk Jason Porter. Na szóstym Stefano Rafaglia Włoch. Na siódmym Polak Kamil, czyli Player dwa. I na ósmym Brytyjczyk Artur Kolek. Dobra, jedziemy dalej, to potwierdzamy.
Płyno!
Kamil pije spermę w tubce. Dobra. Tytuł mojego bra...
Kręcić!
Tytuł mojego odcinka.
Mojego!
Tak.
No.
Kamil pije spermę.
A ty gówno, coś tam.
Nie, nie. Kamil mnie popycha. Czekajcie. Ja to jakoś ustawię. Kamil mnie popycha i sperma w tubce.
O.
Jak, jakoś ja to powiążę. Będziecie widzieli, jak to powiążę.
Kamil pije swoje.
Aha, jeżeli chodzi o, ym, o długość odcinka, tutaj ludziska będziecie mieli problem.
Co takie dwadzieścia minut?
Cicho. No. Nie, bo bateria. Uuu. No. Kliknij race. O, o. Dobra, ten odcinek może być krótszy, ponieważ y, to jest nagrywane na ostatnim szczebelku bakterii, y, baterii.
<laughs> Bakterii. Patrz. Artur, jestem za tobą. Total. Widzisz?
Boże, jedź.
To ja?
Teraz ja będę wyścigowy. Ja jestem na, oczywiście na górze, mój brat jest na dole, kurwa.
O kur...
Nie rozwaliłem butli.
To ten paluszek. Tak.
Nie rozwaliłem butli z gazem, a oczywiście teraz Kamil nie przerywaj. Ostatnio sobie oglądałem e, wiadomości, jechałem sobie właśnie w niedzielę nad wodę. E, to będziecie mieli w, w którymś tam odcinku e, Minecrafta u mnie na kanale. Tam mówiłem, że jest gorąco i pojedziemy na jezioro. To właśnie wtedy. I kurwa słucham sobie wiadomości, komuś pierdolała but, butla z gazem i wpierdoliła do pokoju ludzie.
A no. Ale nic się nie stało na szczęście.
Tak. Ludzie, wy sobie tak siedzicie na kompie, nie?
A tu je.
Odwracacie, a tu jeb butla z gazem, nie? A, a, a wy takie, what the fuck, takie mindfuck.
<laughs> Tu jeb, jeb, jeb. Wszyscy spierdalać.
Mm, o, pierdolne, o. To co to jest?
Co jest?
Jezu, jaki samochód. Czemu na tym samochodzie były oparte deski? No. Czyżby ktoś chłodził sobie deski?
<laughs> Albo...
Może ktoś czyta od deski do deski.
Ej, albo chce...
Kenya School. No fajna szkoła na trawie.
Tak.
Już wiem, jaka nazwa odcinka.
Mogę coś powiedzieć?
No pierdol.
<laughs> Nie wiem, co to... Ej, y, może ktoś chciał sobie wejść na dach, dlatego to...
Na dach to on będzie tam fapował na dachu.
Uuu, chyba w środku okna. Hop, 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 hop.
Przestań z boku.
Z boku.
Popatrz buta z boku.
<laughs>
Popatrz z buta boku. Nie wiem już jak to było.
To nie przezwisko.
Popatrz but... Popatrz. Nie wiem, chuja w dupę.
<laughs> Twoje...
O, wylane sobie fiuta. O kurwa.
Co? I ty cały czas pierdolisz. O kurwa.
Twoja stara kocha twojego matych. Twoja stara koncert życzeń. Nie wie co to paluszki w dżemie. Twoja stara nie wie co to paluszki w chuju. Dobra, co?
<laughs> What the hell?
What the hell?
Hole.
Hol to to twoja stara. Twoja stara.
<laughs>
Twoja mama nie, nie wie co to butla z gazem.
Tak wyjebie ją. Ej, patrz, twoja stara y, bomba.
Ej, koniec twojej starej już. Nie gadamy.
Twoja stara bomba. O! Y, mogę coś powiedzieć?
Bo nie będę gadać.
Główka na basenie była bomba.
Bomba była! I całe szczęście, że się nie rozdupcyła.
Popłaciła.
Tak, pod jedną chałupą od mojego brata nauczycielka miała bombę, ludziska. Je, o, rozdupcyłem prawie kubeł. Mojego brata, kurwa, wiecie? Nauczycielka z plastyki od mojego brata miała hac... O! Dwójka! Yeah, yeah!
A gdzie?
Pierwszy Francuz, ale Francuzi nie zawsze są dobrzy.
Eee!
Sebastian Orgier, na drugim Brytyjczyk, Arthur Kolek.
Baba!
Na trzecim Pierre Laurent, Francuz. Na czwartym Polak Player Tucci, Kamil. Na piątym Nowozelandczyk Graham Halliday.
Dobra, pierdolę.
Na szóstym nie wiem. Na siódmym Włoch Stefano Rafaglia i na ósmym Australijczyk Jason Porter. Teraz czekajcie, czekajcie, bo ta muzyka w menu będzie zajebista.
Fap, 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 fap.
Cicho.
Stary w tubce pije.
Dobra, my się będziemy z wami żegnać. No niestety, niestety, ale krótki jest odcinek. O właśnie, akurat nam raid się skończył. Mm, yy, więc tak, my się z wami żegnamy. Był z wami i komentował. Byli z wami i komentowali. Kto?
Ameryka osiem?
Ja Artur Lubiacy wszystko. Trzymajcie się, do usłyszenia na razie i cześć. Oczywiście łapeczki mile widziane. Zobaczymy, która seria wam się najbardziej podoba i tego nie widać, bo ręka fapujesz tylko. <laughs> Oczywiście możecie skomentować i oczywiście możecie zasubskrybować. Tutaj pod, poniżej jest taki fajny przycisk subskrybuj, żeby być na bieżąco.
Palec.
Trzymajcie się i cześć.